Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Onego czasu powiedział Jezus uczniom swoim tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie 10 pannom, które wziąwszy lampy, wyszły na spotkanie oblubieńca i oblubienicy. 5 z nich było głupich, a 5 mądrych. Ale 5 głupich, wziąwszy lampy, nie zabrały ze sobą oliwy, mądre natomiast wzięły oliwy w naczynia swoje wraz z lampami. A gdy się oblubieniec opóźniał, zdrzemnęły się wszystkie i posnęły. Wszakże o północy rozległo się wołanie: Oto oblubieniec nadchodzi, wynijdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły lampy swoje. Głupie zaś rzekły do mądrych: Dajcie nam waszej oliwy, bo gasną lampy nasze. Odpowiedziały mądre, mówiąc: Aby snadź nie zabrakło nam i wam, idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. A gdy one poszły kupować, przybył oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na gody, a zamknięto drzwi. W końcu przyszły i pozostałe panny, mówiąc: Panie, Panie, otwórz nam. A on, odpowiadając, rzekł: Zaprawdę mówię wam, że was nie znam. Czuwajcież tedy, bo nie wiecie dnia ani godziny.